Agnieszka i przyjechałam tutaj dzisiaj Wam powiedzieć, e, jakie rzeczy warto zrobić, zanim w ogóle zaczniecie robić własny startup. E, swoje doświadczenie i te punkty, które tutaj znajdziecie, e, o których powiem, e, wybrałam na podstawie ponad dwustu spotkań, które w tym roku miałam ze startupowcami. Każde to spotkanie z każdym zespołem albo z każdym startupowcem trwało co najmniej godzinę. I były to spotkania, które były tak jakby rekrutacyjnymi spotkaniami, w związku z tym e, mieliłam, mieliliśmy e, pomysły naprawdę intensywnie i wybrałam te rzeczy, które moim zdaniem są najważniejsze. Być może to okażą się dla Was banalne, biorąc pod uwagę, jakie pytania zadawaliście poprzednio. Natomiast z mojego doświadczenia wynika, że warto je powtarzać, warto o nich mówić i warto się czasami nad nimi zastanowić, bo gdzieś tam to ucieka. Pierwszym pytaniem, jak już będziemy mieli genialny pomysł, który chcemy realizować, na który musimy sobie odpowiedzieć, to jest, po co właściwie chcemy to robić. Posłużę się przykładem swoim. E, uwielbiam Mazury. Jak tylko mogę, jeżdżę na Mazury, więc naturalnym byłoby, gdybym chciała zrobić startup dotyczący właśnie tego regionu Polski. Czemu nie? Tak mogłabym pisać o fajnych miejscach, polecać restauracje, hotele. Pytanie, czy odpowi- odpowiadając sobie w ten sposób na to pytanie, udzielam odpowiedzi właściwej. Czy może to jest tak, że fajnie, że ja lubię Mazury i fajnie, że tam jeżdżę i fajnie, że żegluję, tylko że właściwie nie widzę w tym biznesu, tylko pasję. E, warto sobie uświadomić, czy chcemy coś robić dla splendoru, chwały, pierwszego miliona dolarów na koncie. To są dobre powody. Z perspektywy biznesowej oczywiście. E, natomiast czasami może się okazać, że mój genialny pomysł mógłby być po prostu moim blogiem. Druga rzecz, odnosząc się do poprzedników, którzy nie polecali książek, ja polecam książki. E, osoba, która do tej pory nie robiła, robi swój pierwszy startup, bardzo często nie ma pojęcia w ogóle, e, z czym wiąże się robienie interesu w branży technologicznej. Nie ma pojęcia, jakich, jakie obszary należy poruszyć, że będzie miała problemy z wyborem technologii, serwerów, że będzie S E O, będzie S E M, będą koszty, przychody, optymalizacja chociażby maili, tak? Czy, czy e-mail marketingu. I takie lektury pomagają się z tym zapoznać. Oczywiście oprócz jakichś takich podstawowych można czytać blogi branżowe, polskie, zagraniczne, serwisy newsowe związane z branżą I T. Ja jeszcze ze swojej strony dodatkowo oprócz tego polecam stronę Steve'a Blanka i tam jest taka fajna zakładka, gdzie jest cały kanon startupowych lektur, z którymi warto się zapoznać, żeby mieć pojęcie w ogóle, z czym będziemy się mierzyć, robiąc własne, własny biznes w branży internetowej. Trzecia rzecz.
Sprawdź, czy twój pomysł może być biznesem. Posłużę się przykładem maila, którego ostatnio dostałam. Napisała do mnie pani, która ma niepełnosprawne dziecko i opiekuje się nim przez całe swoje życie, nie może podjąć pracy zawodowej i pomyślała takiej stałej ośmiogodzinnej, że fajnym pomysłem byłoby zrobienie startupu, w którym ona, jako matka niepełnosprawnego dziecka, za pieniądze udzielałaby wsparcia takiego psychicznego, psychologicznego innym rodzicom, którzy mają takie same problemy jak ona, czyli rehabilitacja, leczenie dziecka niepełnosprawnego, borykanie się z N F Z-em. Z jednej strony, okej, no rzeczywiście, jakby można coś takiego zrobić. Pytanie, czy pobieranie pieniędzy za takie rzeczy jest w ogóle etyczne. Czy nie powinien się tym zająć, nie, nie powinno to być finansowane z budżetu państwa, z N F Z-u, z ZUS-u. E, są projekty, które po prostu z założenia nie powinny być biznesem. I warto się zastanowić, czy jest coś, znaczy jest ktoś, kto byłby w stanie zapłacić za mój produkt i czy rzeczywiście powinien za niego płacić. A jak już będziemy wiedzieli, że chcemy robić to, ten produkt, że to jest biznes, że będą ludzie, którzy będą w stanie za to płacić, wyjdźcie z budynku i poznajcie tych ludzi. E, tutaj posłużę się e, kolejnym przykładem, który bardzo często podaję na StartupSchool. Wielu ludzi chcących e, zrobić biznes w branży technologicznej myśli, że to jest zupełnie coś innego niż otwieranie piekarni.
Mhm.
A to nie zupełnie. Jak chciałabym otworzyć piekarnię, to zobaczyłabym, czy w okolicy nie ma innej piekarni. Tak? A jeżeli jest, to jak daleko od tego miejsca, które ja sobie wybrałam? Ile kosztuje mi dzierżawa gruntu, na którym postawię, nie wiem, sklep, w którym będę sprzedawała bułki słodkie, drożdżówki, zwykłe bułki razowe, grahamki. Potem muszę sprawdzić, czy to miejsce, które sobie wybrałam, będzie odwiedzane przez ludzi. Czy może ta piekarnia będzie na drodze z przystanku autobusowego do domu, niedaleko szkoły. Muszę też sprawdzić, czy jeżeli na przykład będzie blisko szkoły, to czy nie warto zastanowić się nad tylko sprzedawaniem słodkich bułek. Skoro to będą dzieci, może będą chciały kupować tylko takie rzeczy. I tak samo jest ze startupem. Muszę zastanowić się, czy ktoś tylko dlatego, że moim zdaniem mam fajny produkt, zarejestruje się w kolejnym serwisie i zapłaci za niego. I dlaczego ma za niego zapłacić? Dlaczego mój produkt ma być dla niego potrzebny?
Już jestem w połowie chyba, strasznie szybko pędzę. Eee, bardzo ważna rzecz to sprawdzić, jak wygląda rynek pod kątem konkurencji. Jeżeli przychodzi do mnie startupowiec i mówi, że robi coś, czego jeszcze nikt nie zrobił, to są tylko dwa powody. Pierwszy jest taki, że się nie opłaca, albo taki, że zrobił zły research. W zasadzie nie ma innego powodu, dla którego ktoś może powiedzieć, że robi to jako pierwszy. W tej chwili mamy tak rozwiniętą branżę, tak rozwinięte produkty, usługi internetowe, że bardzo ciężko jest, jest być pierwszym. Zazwyczaj trzeba liczyć na to, że zrobi się coś lepiej. I dlatego fajnie jest wiedzieć, dlaczego Dropbox, mimo tego, że Apple i Microsoft próbowali zrobić podobne usługi, nadal jest liderem na rynku. I warto prześledzić tak jakby swoją konkurencję, czy liderów swojej branży, nie tylko pod kątem aktualnych statystyk, ale poznać ich historię. Jak zaczynali, jakie błędy popełniali, gdzie pivotowali, jak zmieniali model biznesowy. To bardzo ważna informacja i taka rzetelna analiza konkurencji e, może nam pomóc uniknąć błędów. I teraz najtrudniejsza rzecz, tak naprawdę. Jeżeli już będziemy wiedzieć, co chcemy robić, co chcemy oferować, komu, za ile, to trzeba to spisać. Ale to nie jest takie łatwe. Spisać wszystko na jednej kartce A cztery. Nie mniej, nie więcej. Jeżeli czytaliście Lean Startup, to możecie to zrobić korzystając z Lean Canvas, tak? Czyli z szablonu, który ma Wam e, ułatwić i przypomnieć, jakie obszary startupu warto, warto brać pod uwagę, tworząc biznes. Natomiast jak już spiszecie to, to fajnie by było, żebyście tę kartkę pokazali komuś, kto nie wie o waszym pomyśle. Dzięki temu będziecie wiedzieli, czy wystarczająco dokładnie i syntetycznie opisaliście to, co chcecie osiągnąć w ciągu najbliższych miesięcy. Ta kartka, okay, ta kartka powinna Wam e, pomóc. Posłużę się przykładem tutaj Daybyte'a. Daybyte jest projekt StartupSchool z Białegostoku. Panowie chcą zrobić aplikację mobilną, która pomoże ludziom zdrowo odżywiać się, mimo całego tego zabiegania. Żeby osiągnąć ten cel, można obrać kilka rozwiązań, dróg. Można się czasami zgubić, tak? Próbując różnych rozwiązań. Ta kartka A cztery jest potrzebna, żeby móc na niej zajrzeć i wiedzieć tak, chcę zrobić aplikację, która pomoże ludziom zdrowo się odżywiać. I próbować dalej.
No, ten punkt macie już częściowo zaliczony. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że jak już sobie wymyślicie, co chcecie robić, zanim zaczniecie to robić, to fajnie poznać ludzi, którzy już zaczęli próbować. Może mają już jakieś doświadczenie. Podzielą się z wami e, jakimiś wskazówkami dotyczącymi e-mail marketingu, e, narzędzi analitycznych, za pomocą których możecie mierzyć tak jakby postępy. E, może powiedzą wam, z kim warto się w jakiejś sprawie kontaktować. Dodatkowo na takich imprezach można poznać mentorów. Mam na myśli tutaj hackathony, startup weekend i tak dalej. Moja wskazówka, jak będziecie słuchać tych wszystkich mentorów, to prawdopodobnie <laughs> spotkacie się z tym, że oni będą mówili zupełnie różne rzeczy. Bardzo często sprzeczne. I należy wziąć poprawkę na to, że taki mentor, który się wypowiada, niekoniecznie musi znać się na waszej branży. Bo jeżeli robimy na przykład aplikację dla miłośników zwierząt futerkowych, to niekoniecznie ktoś, kto ma serwis randkowy albo, nie wiem, serwis kontentowy, będzie mógł się wypowiedzieć w tej kwestii. On może tak jakby, biorąc pod uwagę jego doświadczenie i wiedzę, wypowiedzieć się, wysnuć jakieś wnioski, zanalizować ten pomysł, ale niekoniecznie udzieli wam wskazówek, które są dla was najbardziej istotne. Więc to warto brać pod uwagę, żeby nie każdego mentora słuchać w takim samym stopniu. Znajdź wspólnika. To jest trudne, ale warto go mieć, bo jeżeli ja na przykład jestem osobą nietechniczną, będę potrzebowała do swojego mazurskiego projektu programistę. I tak, mogę go zatrudnić, tylko on pewnie nie będzie tak w takim stopniu zaangażowany, wychodził z własnymi pomysłami, inicjatywą, w sytuacji, kiedy będzie miał za to płacone, niż w sytuacji, kiedy będzie miał udział w projekcie, będzie go współtworzył i będzie miał jakby moc decyzyjną, jak on ma ostatecznie wyglądać. Czemu jeszcze warto mieć wspólnika? Bo razem jest łatwiej, po prostu. Kolejna rzecz, której startupowcy bardzo często zapominają, albo która jest celem w ogóle i odpowiedzią na pierwsze pytanie, jest finansowanie. Wielu z nich myśli, że hmm, przyjedziemy na startup, dwa, trzy miesiące, zrobimy projekt, wystartujemy, po miesiącu to już będziemy zarabiać. Super. Tylko większość projektów tak naprawdę przez pierwsze pół roku w ogóle nie zarabia, a jeżeli zarabia po roku tyle, na tyle, żeby móc się utrzymać w miarę z tego, to jest naprawdę świetny wynik. W związku z tym warto pomyśleć, co do tego momentu należy mu zrobić, bo jednak praca nad własnym startupem to są długie godziny, a za coś trzeba jeść.
Więc jest kilka możliwości. Można się bootstrapować, czyli robić startup po godzinach, albo freelansować, albo dorabiać. Zaletą tego rozwiązania jest taka, że nie wydajemy pieniędzy na niepotrzebne rzeczy i jesteśmy niezależni przez cały czas tak jakby pracy nad projektem. Druga możliwość to środki unijne. Rozwiązanie o tyle korzystne, że nie oddajemy udziału w projekcie, aczkolwiek jeżeli będziecie się na nie decydować, to fajnie jest uwzględnić, że będzie do Was musiał dołączyć do zespołu ktoś, kto się zna na rozliczaniu tych wniosków, bo to jest to dosyć trudne. Trzecie rozwiązanie to jest Seed Capital V C. Tutaj podpowiedzią z mojej strony jest to, żeby dobrze czytać umowy, najlepiej nie samemu, tylko z prawnikiem. A druga rzecz jest taka, że biorąc pod uwagę, ile mamy funduszy w tej chwili, szczególnie tych finansowanych ze środków unijnych, żeby wybierać takiego partnera, który oprócz pieniędzy może wam, wam dać coś jeszcze. Na przykład kontakt. Na przykład wiedzę z zakresu, e, jeżeli na przykład robię serwisu Mazurów, tak? Dalej. Może znajdę V C, który robił kiedyś, nie wiem, jakiś portal turystyczny, ma w swoim portfolio, a może kiedyś sam zetknął się z taką branżą. No, jeżeli chodzi teraz o branżę turystyczną, to przychodzi mi pierwszy bilanc od nowa jeszcze raz do głowy, bo on z wydawnictwem Laska, z tego co wiem, miał coś wspólnego. Więc tak jakby może fajnie wykorzystać też wiedzę mentora z danej branży i może mógłby ją. No i ostatnia, ostatnie rozwiązanie to jest kredytowanie. I to jest najtrudniejsze, bo tak naprawdę ryzykujecie własnymi pieniędzmi no, na kilka ładnych lat do przodu projekt, który tak naprawdę nie wiadomo, czy wyjdzie. I tak jakby pytanie, czy na samym początku warto się kredytować w sytuacji, kiedy, kiedy można się bootstrapować jeszcze przez chwilę. Ostatni punkt. Jak już będziecie mieli głowę pełną pomysłów, musicie to sobie wszystko poukładać. Pojedźcie na wakacje. Jak wrócicie i dalej będziecie chcieli to robić, to zacznijcie robić swój startup. Dziękuję. Teraz czekam na pytania od Was. Tutaj kolega na pewno będzie miał. Tak?
Mnie interesuje takie ratio, nazwijmy. Na ile pomysłów jest, ile powiedzmy masz sto pomysłów, ile jest realizowanych z twojego doświadczenia, takich jak Startup School powiedzmy, a ile z tych są realizowane odniosło się sukces?
Kiedyś się mówiło, że jeden na dziesięć, ale to nieprawda.
No właśnie.
Moim zdaniem jest jeszcze niższe, ale szczerze mówiąc nie wiem dokładnie. Jeżeli e, na kilkaset zgłoszeń odbywam około stu spotkań na StartupSchool, z czego przyjmuję około dziesięć osób, Wszystkie zostały zrealizowane, bo to jest moje zadanie, żeby kopać startupy w tyłek. Ale na razie o samodzielnych spółkach, które sobie radzą na rynku, to mogę powiedzieć, że to jest jedna na edycję. Jeżeli chodzi o jedną edycję StartupSchool, tak? Mało. Mniej niż jeden na dziesięć.
Ale, ale co nazywasz w sensie?